Dzień dobry, szanowni państwo. Pan prezydent Karol Nawrocki właśnie udaje się z wizytą na Światowe Forum Ekonomiczne do Davos w Szwajcarii. Już za chwilę samolot z warszawskiego Okęcia wyleci w kierunku Zurichu. Aktywne 3 dni przed nami, wiele spotkań natury politycznej, wiele spotkań także i natury gospodarczej czy biznesowej. Już dziś pan prezydent rozpoczął tak naprawdę aktywność w ramach przygotowania Polski do udziału w szczycie G20. Poza działaniami przygotowawczymi, czasami w kuluarach, czasami w zaciszu gabinetów, pan prezydent chciał również spotkać się z polskimi przedsiębiorcami, tymi, którzy mają już albo status, albo ambicje do tego, aby stać się markami globalnymi. Więc dziś w Pałacu Prezydenckim kilkudziesięciu polskich przedsiębiorców rozmawiało z prezydentem o polskiej strategii gospodarczej, jak promować polskie marki, jak promować polski biznes, jak promować polskie inwestycje i polskie produkty. I z tą lekcją, jaką każdy z nas, polityków, powinien czasami odbierać od polskich przedsiębiorców, udajemy się wraz z delegacją do Davos właśnie na Światowe Forum Ekonomiczne. Podczas samego pobytu w Davos pan prezydent weźmie udział w panelu dyskusyjnym dotyczącym bezpieczeństwa Europy pod tytułem Czy Europa może się bronić, czy jeszcze może się bronić, wspólnie z sekretarzem generalnym NATO i z prezydentem Finlandii, ale także innymi ekspertami, biznesmenami będzie o tej tematyce dyskutował w ramach jednego z paneli. Tych paneli zamkniętym, co jest charakterystyczne dla konferencji w Davos, będzie jeszcze co najmniej jeden. Na marginesie tego wydarzenia pan prezydent spotka się z prezydentem Izraela, z prezydentem Armenii, z premierem Holandii, ale także weźmie udział w wydarzeniu poświęconym Trójmorzu, bo to jest jeden z celów pana prezydenta, aby promować inicjatywę Trójmorza. Jak wszyscy wiemy, w tym roku prezydencję w ramach Trójmorza sprawuje Chorwacja i najpewniej wspólnie z premierem Chorwacji, jeśli nie pokrzyżują tego plany związane z Radą Europejską czy z wydarzeniami w Brukseli, takie wspólne spotkanie z premierem Chorwacji, wspólne wydarzenie trójmorskie będzie miało miejsce. Na marginesie tychże spotkań także i planowane są spotkania o charakterze biznesowym, gospodarczym z takimi przedsiębiorstwami, które inwestują w Polsce albo są tym zainteresowane. Będziemy o tym informować wtedy, kiedy do takich spotkań dojdzie, bo jak Państwo wiecie, Davos charakteryzuje się tym, że sytuacja tam jest bardzo dynamiczna z jednej strony, z drugiej strony dochodzi do szeregu kuluarowych spotkań na marginesie większych wydarzeń. To, co ważne także i dla pana prezydenta, to promocja Polski, pokazywanie Polski od tej jak najlepszej strony, stąd też zdecydował się pan prezydent udzielić dwóch wywiadów telewizjom międzynarodowym, amerykańskim, czyli Fox News i CNBC, i takie wywiady, mamy nadzieję, uda się zrealizować w perspektywie następnych kilku dni. Także jak Państwo widzicie, bardzo aktywna agenda, program wypełniony po brzegi. Jasnym jest także, że będzie się pan prezydent spotykał w formule mniej lub bardziej oficjalnej i także jego delegacja, czyli my jako skromni ministrowie będziemy spotykać się na różnych formatach i z politykami, i z biznesem. Na pewno będzie pytanie o tematykę relacji polsko-amerykańskich. Będzie to przedmiotem dalszych ustaleń, dalszych działań, bo jak wszyscy wiemy, delegacja wysokiej rangi ze Stanów Zjednoczonych przylatuje do Davos. Wszyscy na pewno będziemy zainteresowani tym, z jakim przekazem strona amerykańska przyjeżdża w kontekście tych wszystkich dyskusji, które się toczą, chociażby wokół Grenlandii, ale także wokół Ukrainy czy wokół Bliskiego Wschodu. To także będzie przedmiotem rozmów. Natomiast jeśli chodzi o konkretne potwierdzenia, będziemy je w przyszłości Państwu przekazywać.
Panie ministrze, Onet podał, że prezydent Karol Nawrocki, ale także prezydent Władimir Putin dostali od prezydenta Donalda Trumpa zaproszenie do Rady Pokoju w sprawie strefy Gazy. Czy prezydent przyjmie to zaproszenie?
Panie redaktorze, pan prezydent Donald Trump, z tego co wiem i czytałem także i w mediach międzynarodowych, wystosował to zaproszenie do wielu liderów światowej polityki. Wielu z tych polityków już potwierdza swoją obecność. Mogę potwierdzić, że prezydent Karol Nawrocki otrzymał takie zaproszenie od prezydenta Donalda Trumpa do udziału w pracach tejże Rady. Tak jak przed chwilką powiedziałem, będzie to przedmiotem rozmów ze stroną amerykańską już w najbliższym czasie. Co do finalnych decyzji, proszę pozwolić, aby najpierw strona amerykańska poznała odpowiedź prezydenta Rzeczypospolitej, a następnie będziemy o tym komunikować publicznie. Natomiast należy to traktować jako wydarzenie dosyć ważne na mapie polityczno-międzynarodowej, bo to jest realizacja jednego z tych 28 punktów planu pokojowego, jaki wokół sytuacji w Gazie został podpisany parę tygodni temu. Już wtedy zapowiadano, że powstanie taka rada. Ten temat stanął także i na obradach ONZ-u, więc w tym sensie jest tutaj pewnego rodzaju placet czy upoważnienie ze strony Organizacji Narodów Zjednoczonych do tego, aby taka organizacja, bo finalnie ma to przybrać formę prawną organizacji międzynarodowej, powstała. Z całą pewnością chęć zaangażowania Polski do dyskusji o sytuacji bezpieczeństwa na Bliskim Wschodzie należy traktować jako uznanie roli Polski na arenie międzynarodowej. Natomiast słusznie pan redaktor wskazuje, że przynajmniej w sensie medialnym podawane są informacje, że do takiej rady zapraszane są także i osoby czy politycy, z którymi w żaden sposób po drodze polskiemu prezydentowi nie jest. Z całą pewnością takimi politykami czy takim politykiem jest Władimir Putin. Mamy tutaj skrajnie różną ocenę i opinię sytuacji międzynarodowej i myślę, że skrajnie różne cele co do polityki międzynarodowej. Natomiast w dyplomacji nigdy nie jest tak, że można rozmawiać tylko z tymi, z którymi się w 100% zgadzamy. Przypomnę panu redaktorowi, że nie tak dawno Polska otrzymała zaproszenie do grupy G20, które wszyscy uznaliśmy za duży sukces. W grupie G20 także funkcjonuje Federacja Rosyjska.
Panie ministrze, jak pan prezydent patrzy na to, co dzieje się wokół Grenlandii? <clears throat> Te ostatnie ruchy, zapowiedzi ze strony Donalda Trumpa, nałożenie ceł na europejskich partnerów, jak rozumiem, w odpowiedzi na to zaangażowanie i opowiedzenie się po stronie Danii. Czy pan prezydent jest zaniepokojony tym, w jaki sposób Donald Trump podchodzi do kwestii Grenlandii?
Pan prezydent mówił o tym publicznie, jest przede wszystkim zainteresowany tym, aby ten dialog pomiędzy sojusznikami, a Stany Zjednoczone są naszym kluczowym sojusznikiem, ale także Dania jest naszym sojusznikiem w ramach NATO, w ramach Unii Europejskiej, partnerem w ramach Unii Europejskiej. Z natury więc rzeczy opowiadamy się za tym, aby ten dialog pomiędzy Kopenhagą a Waszyngtonem był jak najbardziej otwarty, jak najbardziej szczery i mamy to przekonanie, że przy dobrej woli jednej i drugiej strony zarówno Stany Zjednoczone, jak i Dania są w stanie znaleźć odpowiednie rozwiązanie do tego, aby zapewnić bezpieczeństwo kontynentu północnoamerykańskiego. Co do tego wszyscy eksperci zgadzają się, że Grenlandia ma znaczenie dla bezpieczeństwa kontynentu północnoamerykańskiego, ale z drugiej strony z odpowiednim szacunkiem do dotychczasowej sytuacji, także do zobowiązań sojuszniczych i do stanu relacji transatlantyckich. Więc w tym sensie pan prezydent opowiada się tutaj przede wszystkim za dialogiem pomiędzy tymi stronami. Oczywiście tego typu decyzje dotyczące ceł, taryf z jednej czy z drugiej strony Sojuszu Transatlantyckiego na pewno nie budują dobrej atmosfery w tych relacjach, dlatego też tym bardziej powinniśmy starać się tę temperaturę sporu obniżać, a nie zaostrzać. Polska, w interesie Polski nie jest podnoszenie temperatury ewentualnego sporu pomiędzy sojusznikami transatlantyckimi, tylko raczej obniżanie tej temperatury i tym będziemy się na pewno także i zajmować podczas forum w Davos.
To jeszcze dopytam, jeżeli jednak by doszło do tych ceł, to czy powinna być jakaś wspólna europejska odpowiedź na te wprowadzone cła przez Donalda Trumpa?
Wedle tych informacji, które posiadamy, które także i opinia publiczna posiada poprzez media, cła, jakie zapowiada strona amerykańska, ma dotykać tylko niektórych państw europejskich, czyli nie jest to chęć nałożenia ceł na całość organizmu celnego, jakim jest Unia Europejska. W związku z tym, no, oczywiście będzie to także wpływać na przepływ towarów w ramach Unii Europejskiej i ewentualny eksport na kontynent amerykański. Polska opowiada się za tym, aby starać się doprowadzić do zmitygowania tej temperatury sporu. Mamy przekonanie, że jeśli znajdzie się odpowiednie rozwiązanie sprawy dotyczącej Grenlandii w duchu dialogu, to z całą pewnością i jedna, i druga strona nie będzie zainteresowana tym, aby nakładać jakiekolwiek taryfy celne, choć trzeba mieć świadomość, że właśnie Unia Europejska jako Unia celna, Unia gospodarcza, handlowa, no w tym sensie jest jednym organizmem gospodarczym, jej granice celne podlegają kontroli i polityce kontrolowanej przez instytucje europejskie, więc ewentualna odpowiedź no, dotyczyłaby całości tego organizmu, a jak wszyscy wiemy, w ramach Unii Europejskiej nie ma tutaj zgody i chęci do tego, aby zaostrzać te relacje ze Stanami Zjednoczonymi. Więc jeszcze raz powtórzę, dialog i dyplomacja są tutaj kluczowe i to będzie na pewno celem naszych działań przez najbliższe dni.
Panie ministrze, jeżeli chodzi o Radę Pokoju, czy chcę dopytać jeszcze, czy był już ze strony pana prezydenta, kancelarii prezydenta kontakt z MSZ-em i właściwie kto tutaj tak naprawdę podejmie tą finalną decyzję, czy my dołączymy do Rady Pokoju, czy będziemy uczestniczyli w tych pracach?
Panie redaktorze, list został skierowany do prezydenta Rzeczypospolitej jako głowy państwa polskiego i to prezydent Rzeczypospolitej na ten list będzie odpowiadał. Natomiast mogę panu powiedzieć, że w oczywisty sposób moje biuro skierowało już odpowiednie pismo do Ministerstwa Spraw Zagranicznych z prośbą o opinię w tej sprawie. Sytuacja jest ważna, istotna, dotyczy bezpieczeństwa regionu bliskowschodniego, ale w tym liście, zresztą tak jak i w punkcie 20, jednym z tych 28 punktów jest wprost napisane nie tylko o powołaniu jakiegoś nieformalnego ciała w postaci Rady Pokoju, ale także i o ewentualnych ramach prawnych przyszłej organizacji. Więc w tym sensie wszyscy doskonale wiemy, że potrzebna jest tutaj Współpraca pomiędzy stroną rządową a kancelarią prezydenta. I jedno z pierwszych działań, jakie podjąłem w tym zakresie, było w oczywisty sposób wystąpienie z prośbą o opinię ekspertów z Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Ci eksperci przecież w dużej mierze to są ci sami, którzy jeszcze pracowali w gmachu przy Alei Szucha wtedy, kiedy ja miałem przyjemność tam zasiadać. Więc czekamy oczywiście na taką opinię. Natomiast przy tej okazji muszę powiedzieć, że z pewnym smutkiem odnotowuję fakt, że ta informacja przecieka po raz kolejny do mediów przed jej finalną analizą i oceną natury politycznej, natury także i potencjalnie bezpieczeństwa. No mogę Państwu powiedzieć, że o tym dokumencie w Polsce wiedziały tylko dwie instytucje, czyli Kancelaria Prezydenta, pan prezydent, ja i moi najbliżsi współpracownicy i Ambasada Rzeczypospolitej w Waszyngtonie. Wszyscy możemy sobie odpowiedzieć, czy ambasada w tym wypadku, wypuszczając po raz kolejny do tego samego dziennikarza, który znany jest z tego, że jest takim troszkę pasem transmisyjnym dla rządu, wypuszcza te informacje, czy to służy i czy to pokazuje profesjonalizm kierowanej przez pana Klicha ambasady Rzeczypospolitej w Waszyngtonie. W moim przekonaniu nie. To jest kolejny argument i dowód mówiący, czy przekonujący nas, że należy jak najszybciej doprowadzić do profesjonalizacji działań ambasady w Waszyngtonie, a jednym z jej pierwszych kroków będzie wymiana kierownika placówki na pełnoprawnego ambasadora, więc mam nadzieję, że pan minister Sikorski przestanie upierać się już przy obsadzaniu tej placówki przez swojego kolegę, a wyślemy tam profesjonalnego człowieka, który będzie pracował dla państwa, a nie dla jednej z partii politycznych.
Panie ministrze, forum odbywa się pod hasłem Duch Dialogu. Z jakim przesłaniem jedzie prezydent i jakie będzie jego takie główne przesłanie zarówno w tych politycznych, jak i tych ekonomicznych rozmowach, między innymi z Bankiem Światowym? Będą też wystąpienia na temat obronności. Co takiego Polska chce powiedzieć w Davos?
Przed chwilką mówiłem bardzo dużo o dialogu i o konieczności dyskusji pomiędzy sojusznikami z dwóch stron Atlantyku. To jest bardzo istotne, bo świat dzisiaj jest pełen zagrożeń, pełen wyzwań. Państwa autorytarne próbują tworzyć politykę bloków, prawda, próbują rozbijać architekturę bezpieczeństwa globalnego opartą o normy prawa międzynarodowego i tworzyć troszkę na zasadzie fait accompli polityki faktów dokonanych swoją politykę. Wszyscy doskonale wiemy, z jak dużymi wyzwaniami się to wiąże dla bezpieczeństwa, także i bezpieczeństwa państwa polskiego, ale także i dla bezpieczeństwa chociażby łańcuchów dostaw, więc nie można tutaj odrywać kwestii bezpieczeństwa międzynarodowego od kwestii gospodarczych. Niepokój czy brak pokoju, te wszystkie napięcia w sposób bezpośredni przekładają się także i na sprawy gospodarcze, więc ten message podstawowy pana prezydenta będzie brzmiał W ten sposób, że Polska opowiada się za utrzymaniem architektury bezpieczeństwa opartej o zasady, które w dużej mierze są oczywiście także i pilnowane przez najważniejsze organizmy państwowe, organizmy gospodarcze czy państwowo-gospodarcze związane ze światem zachodnim, do którego Polska należy, i nie będziemy godzić się na to, aby państwa autorytarne albo w ten sposób postrzegane próbowały rozbijać ten świat. Polska przez ostatnie 30 lat, czego dzisiaj także i byliśmy świadkami, obserwując wykład profesora Piątkowskiego podczas spotkania dotyczącego grupy G20 w Pałacu, jest beneficjentem ostatnich 35 lat. To dzięki polskiej przedsiębiorczości, pracowitości, uwolnionemu potencjałowi, zwalczeniu tych wszystkich złych chorób jak korupcja czy oligarchizacja, udało nam się stworzyć sukces gospodarczy, ale tego sukcesu gospodarczego nie byłoby, gdybyśmy nie wyrwali się z rosyjskiej strefy wpływów i gdybyśmy nie przystąpili do szeroko pojętego świata wolnego handlu, świata opartego o zasady i świata bezpiecznego, którego finałem było rozlokowanie wojsk natowskich w Polsce w roku 2016. I o taki świat należy zabiegać i o takie utrzymanie architektury należy prowadzić działania dyplomatyczne i z takim przekazem pan prezydent uda się do Davos.
Panie ministrze, do jutra powinniśmy poznać decyzję pana prezydenta w sprawie ustawy budżetowej. Czy ta decyzja już jest i jaka ona jest, jeśli...
Pan prezydent, a rozmawiałem z nim dosłownie przed chwilką, upoważnił mnie do wskazania państwu, że właśnie w tym momencie podejmuje decyzję dotyczącą polskiego, dotyczącą budżetu i niebawem zostanie ona zakomunikowana w odpowiedni sposób. Nie mam tutaj upoważnienia do tego, aby przekazać konkretów co do tejże decyzji, natomiast dzisiaj ta decyzja zapadnie, panie redaktorze, więc dziś będziemy wiedzieć, czy pan prezydent, jaką pan prezydent w tym zakresie podjął decyzję.
I poznamy dzisiaj jeszcze, tak?
Tak, dzisiaj jeszcze tak.
Dowiemy się, tak? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.